Witam na kanale Rewiry. Jestem w miejscu, w którym byłem 2 tygodnie temu. Za moment dojdę w takie zagłębienie, w którym jest bardzo dużo drzew spałowanych i one są pałowane tutaj co roku regularnie. Chodzą tędy łosie, chodzą jelenie i tutaj ledwo wszedłem, wysiadłem z samochodu i świeże tropy są już z tej nocy. Albo jeleń, albo no najprawdopodobniej łania z młodymi, bo tutaj widać takie ślady jelenia. Tam dalej są większe te ślady, tak jakby może nawet klępa szła z młodymi, ale tutaj ewidentnie jest to raczej na łanie wygląda niż na łosia. No cóż, 2 tygodnie jak tu byłem, to zanim tu dojechałem, to po drodze minąłem 4 samochody. Dzisiaj nie ma nikogo. Albo już wszystko wyzbierali, albo pogoda zniechęciła, bo wieje, strasznie wieje. Ale są już świeże, te widzę już połamane świeże drzewka. Tutaj mamy złamanie świeże. Tam dalej nie wiem, czy będzie widać, ok. Czyli coś się dzieje. Lecimy zobaczyć. Trochę wieje, ale nie jest źle. A oto i miejsce najdziwniejsze na świecie, jakie <laughs> chyba widziałem, jeśli chodzi o rogacze. Jest to miejsce co roku po prostu odwiedzane i pałowane. Tu jest świeże. Są świeże wszystko ślady. Świetnie się chodzi po tym śniegu, bo widać, że tu są po prostu łosie i łażą i robią tego typu rzeczy. I tych drzew tutaj jest i świeżych, i z zeszłorocznych, z poprzednich lat spałowanych jest tutaj mnóstwo. Tutaj akurat chyba mniejsze coś kopało sobie, no ale umówmy się, że sarna nie jest w stanie zrobić takich zniszczeń i takich śladów po sobie pozostawić. Tutaj stare widać spałowanie.
Takie rozlewisko. Już filmowałem go kilkanaście razy i nigdy nie publikowałem chyba stąd nagrań. Tak tu bawią się bobry. Wycinają wszystko, co jest możliwe. Te okoliczne dwa czy trzy takie rowy jakieś są po prostu zatamowane i tak to wygląda. A ja idę w te brzozy, wyszedłem z tego dołka 3,5 km. Praktycznie w miejscu przedeptałem, obszedłem dołek i niestety nic oprócz mnóstwa śladów poroża nie było. Taka sytuacja. Nie ma litości. Pewnie jak przyjdę następnym razem, to to jeszcze będzie stało. Ale tamto to już tak wątpię. I powiem szczerze, przy dzisiejszym wietrze to podchodzenie tutaj no jest kiepskim pomysłem, ale z tyłu widzę obdarte drzewko. Muszę zobaczyć, czy łoś czegoś nie zostawił. Ale bobry sobie nieźle poczynają tutaj. No. Niestety nie widać niczego, co mogłoby być dla mnie interesujące. Tam też coś jest, ale tam chyba już złamane. Idę, bo coś trzeszczy, boję się, żeby mi na głowę nie spadło to coś. Pierwsze takie znalezisko.
Akumulatorek. Nęcisko. A tu mam bon. Dotarłem na rewir, gdzie zdecydowanie jest Bynio. Chodzi, śpi. Po prostu tutaj jest. Nie wiem, czy uda mi się go spotkać, raczej wątpię, bo już tutaj przeszedłem sobie wzdłuż tej gęstwinki. Tędy szedł akurat, więc tędy pójdziemy, zobaczymy, może będzie jakieś kolejne legowisko. No niefart jest taki, że to jest obok domu gajowego. Tutaj leśniczy też jeździ, zbiera poroże. I no tutaj widać, że nie chodził. Tu nikt nie chodził, nie widać tutaj, żeby ktoś chodził, ale tu na skraju lasu było parkowane. O, jest kolejne legowisko. Do leśniczówki stąd jest jakieś 100-200 metrów w tym kierunku właśnie. Co prawda znalazłem tutaj tykę, no jakiś kilometr od za domem leśniczego. No ale umówmy się, on w zasadzie codziennie może sobie podjechać w jakiś rewir i ogarnąć sobie temat, a ja weekendowo, no to niestety jestem skazany na jakieś resztki. No ale tutaj widać, że nikt nie chodził. Śnieg leży od kilku dni. Łosiek chodzi w to i z powrotem, a za łośkiem nie widać, żeby ktoś jakoś szczególnie się fatygował. Kolejne legowisko. Kolejny poznaczony teren.
No ale cóż, poroża nie ma, a były świeże ślady w sumie pałowania drzewka, więc podejrzewam, że jeszcze nosi. Być może nie jest jakimś tam dorodnym bykiem, nie wiadomo jakim, ale jakieś rosochy pewnie nosi jeszcze. No nic, lecimy. Dzisiaj już w stronę samochodu raczej. Dzięki za oglądanie. Do następnego, do jutra. Jutro też jedziemy na łosie. Jutro na rewir, w którym byłem w Trzech Króli. Tam raz po Trzech Królach też pojechałem, ale szybko buty mi przemiękły i musiałem wracać. O, a tutaj mamy leśniczóweczkę na końcu tej drogi. Konkurencja. No, dobra, dzięki.